Yy, przeżywaj te swoje siedemdziesiąte, osiemdziesiąte drugie.
Siadaj. Siedzi Bogi.
No i, no i przekonam, że siada.
Kurde, Bogi.
To Karolka wyślij maila do pana kierownika. <laughs> Ja. Łap to, bo Ola nie umie.
Jak ty tą ścianę od tego tłustego, zobacz, jak ta ściana wygląda.
W dupie to jaki do buzi, w dupie to mam i do domu.
Przecież ja to całe Nie mówiłam, że mama ci powiedziała.
Myślę, że ją uprosiłaś. Ja ją dwa dni prosiłem. I nic. Zacznie dawać dupy, zostanie pokąsany. Ty zrobisz? Nie, ja nie umiem. Jeszcze raz, bo Bogusia ogląda. No dawaj. Udało mu się. Z tych chmur to coś będzie.
Nie ma mleka. Znaczy jest mleko, ale zostanie podgrzejemy. Nie.
Blondyna. To jest jakiś chiński pies?
Chodź.
Chińska odmiana, proszę pana? Na, na mięso? To jest na mięso odmiana?
To jest co?
To pan mi odpowie, czy nie?
Ta, ta odmiana, proszę.
Na mięso. Na mięso, dobrze. A po ile kilogram? A co ona chce? To na buty atakuje? Czy liście? Wyjdzie kurwa jego mać z tego auta sama, czy nie wyjdzie? Banda szyderców ukrytych w krzakach, proszę.
No siedzisz.
Ja podrapię działko kurwa mać całe. Pięknie, brawo! Dziadku Jacku, mówiłem, kup sobie taką za trzydzieści złotych. Chińska trzydzieści dziewięć złotych.
trzydzieści dziewięć złotych.
Wskakuję na, do wody, jak będziemy na środku jeziora. Muszę sobie teraz wpierdolisz do wody. Będziemy cię wodą... Gdzie ja mam się przesunąć? Dalej to... Pierdziele, młody.
Tak.
Złapał leszcza.
Się zjebał akumulator.
To jest prawda, panie kapitanie?
Nie, no jeszcze kręci, widzę.
O. Możliwe. Proszę tutaj przyjść do ten, gdzie mogę się kąpać?
No to nie.
Puścić, puścić, no ale jest dwa zero, chciałem ci powiedzieć, panie wędkarzu. cztery zero?
Nic, ładnie.
Pięknie.
Igor, ile złapałeś? Nie, no sześć już teraz.
Tak? Dołóż jeszcze tam więcej tego mięsa.
Cześć. Na końcówkę.
Ty już masz tam pół... Jest, za mało, za mało jest.
trzydzieści, czy ile ty tam łowisz? pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat łowisz?
Za mało.
Zużyłeś. Już byśmy wpierdolili te robaki prędzej niż...
No. Jezus.
Czyli ktoś